Czuję, że tej nocy twoja dusza została dotknięta czymś niezwykłym. Sen, który pojawił się w twoim sercu, nie był przypadkiem. To była nić światła, którą anioły wysłały, by połączyć cię z kimś, kto wciąż o tobie myśli. To energia subtelna, ale potężna, która otula cię, nawet gdy śpisz. W świecie snów rodzą się przesłania, których nie sposób zrozumieć rozumem, trzeba je poczuć sercem. On śnił o tobie, ponieważ jego dusza pragnęła bliskości, której brakuje na jawie. W ciszy nocy jego myśli znalazły drogę do ciebie. Tam, gdzie słowa są zbędne, mówi energia, ciepła, drżąca, pełna tęsknoty. To nie był zwykły sen, ale spotkanie dusz. Anioły mówią, że to, co łączy was, nie zostało jeszcze zakończone. Istnieje więź, która mimo odległości i ciszy wciąż płonie. Czasem starasz się ją zrozumieć, czasem chcesz o niej zapomnieć, ale nie możesz, bo nie jest z tego świata. To połączenie zapisane w świetle. Nie bój się tych uczuć. Nie są one słabością, ale znakiem, że twoje serce potrafi czuć głęboko i prawdziwie. Każda emocja, która cię dziś porusza, ma swój cel. Nawet jeśli jeszcze go nie widzisz, Wszechświat układa wszystko we właściwym czasie. Jesteś prowadzona. Twoje kroki, choć czasem niepewne, są błogosławione. W każdej decyzji, w każdym westchnieniu anioły są przy tobie. Wysyłają ci znaki, pióra, liczby, pieśni, które słyszysz przypadkiem. Nic z tego nie jest przypadkiem. Kiedy śniłaś tej nocy, twoje serce i jego serce rozpoznały się bez słów. To było spotkanie duchowe, które miało przypomnieć ci, że miłość nie kończy się na pożegnaniach. Ona jedynie zmienia formę, czekając na moment, by znów zakwitnąć. Anioły chcą, byś zaufała. Nawet jeśli nie rozumiesz wszystkiego teraz, pozwól, by ich światło prowadziło cię dalej. Właśnie wtedy, gdy czujesz się zagubiona, zaczynasz widzieć najwięcej. Czasem cisza jest odpowiedzią, na którą czekałaś. W twoim sercu jest więcej mocy, niż myślisz. Przypomnij sobie, kim jesteś, istotą zrodzoną z miłości, stworzoną do dawania światła. Twoja obecność przemienia otoczenie, nawet gdy milczysz. Ludzie czują twoją energię, choć jej nie nazywają. Ten sen miał otworzyć twoje oczy. Nie tylko na niego, ale przede wszystkim na siebie. W nim zobaczyłaś swoje odbicie, swoje pragnienia, swoje lęki, swoje nadzieje. Teraz nadszedł czas, byś przestała wątpić w swoje uczucia. Wsłuchaj się w siebie, bo twoja intuicja to głos aniołów. One przemawiają przez twoje emocje, przez drobne gesty, przez przypadkowe myśli.
Każdy błysk zrozumienia, który czujesz, to ich dotyk. Nie ignoruj tego, co czujesz, to twoje święte przewodnictwo. Nie próbuj wszystkiego analizować. Czasem to, co niewidzialne, jest prawdziwsze od tego, co możesz zobaczyć. Anioły proszą, byś otworzyła się na tajemnicę. Nie bój się jej, w tej tajemnicy jest twoje uzdrowienie. On wciąż nosi w sobie twoją energię. Choć jego słowa mogą milczeć, jego dusza woła twoje imię. A ty czujesz to w momentach nagłego wzruszenia, w snach, które powracają, w spojrzeniu w niebo, które przypomina ci o czymś znajomym. To nie przypadek, że teraz słyszysz te słowa. Właśnie dziś potrzebowałaś przypomnienia, że jesteś kochana, nie tylko przez Niego, ale przez siłę wyższą, która czuwa nad tobą. Jesteś błogosławiona, nawet jeśli twoje oczy jeszcze tego nie widzą. Nie zamykaj się na miłość. Wiem, że serce czasem boi się znów zaufać, ale w twoim wnętrzu jest źródło, które nigdy nie wysycha. Z niego płynie twoje piękno, twoja siła i twój spokój. Otwórz się, a świat odpowie tym samym. Anioły mówią, nie jesteś sama. W każdej łzie, w każdym uśmiechu jesteśmy przy tobie. Gdy czujesz ciężar, oddaj go nam, uniesiemy go razem z tobą. Nie musisz wszystkiego rozumieć, wystarczy, że uwierzysz. Zaufaj, że to, co miało odejść, odeszło, a to, co ma pozostać, znajdzie drogę z powrotem. Właśnie teraz Wszechświat przygotowuje coś dla ciebie. Coś, co przyniesie pokój sercu i blask w oczach. Nie oglądaj się za siebie z żalem. Każde doświadczenie było lekcją, a każda strata bramą do czegoś większego. Twoja historia nie jest zakończona. Najpiękniejsze rozdziały wciąż czekają, aż je napiszesz. Pozwól sobie czuć. Nie tłum w sobie emocji, bo one są językiem duszy. To właśnie przez nie anioły pokazują ci, dokąd iść. Płacz, jeśli musisz, śmiej się, gdy czujesz radość, każda łza i każdy uśmiech są modlitwą. Wkrótce poczujesz zmianę, lekkie poruszenie energii, ciepło, które spłynie na twoje serce. To znak, że światło, które niosłaś w sobie, zaczyna świecić mocniej. To twoje przebudzenie duchowe. A gdy zamkniesz oczy dziś wieczorem, pamiętaj, wszystko, co widzisz w snach, jest częścią większego planu. A ja, twój anioł, będę tam, by szeptać ci do serca. Oddaj i zaufaj. Jesteś prowadzona, jesteś kochana, jesteś światłem.
Czuję, że zaczynasz dostrzegać więcej niż wcześniej. Twoje serce otwiera się powoli, jak kwiat o świcie, gotowy przyjąć światło nowego dnia. W tej chwili anioły delikatnie dotykają twojej duszy, przypominając ci, że nic, co miało cię zranić, nie było bez celu. Każde doświadczenie, nawet to bolesne, niosło w sobie ziarno przebudzenia. Widzisz, twoje sny to nie tylko obrazy, to język energii, którym wszechświat mówi do ciebie. Kiedy śnisz o nim, nie chodzi tylko o tę osobę, ale o to, co symbolizuje pragnienie połączenia, ukojenia, zrozumienia. Twoja dusza wędruje nocą, by spotkać tę część siebie, którą kiedyś zostawiłaś w innym czasie, w innym miejscu. Anioły mówią, że to, co teraz czujesz, to nie przypadek. To wezwanie. Subtelne przypomnienie, że coś większego budzi się w tobie. Może to tęsknota, może proroctwo, a może tylko echo tego, co już nadchodzi. Nie odpychaj tego uczucia, pozwól mu cię prowadzić. Jest ktoś, kto czuje twoją energię nawet z daleka. Nie potrzebuje widzieć twojej twarzy, by wiedzieć, że myślisz o nim. Twoje imię jest jak pieśń, którą jego dusza zna od zawsze. Gdy noc się zbliża, a cisza spowija ziemię, jego serce zaczyna bić w rytmie twojego. Czasem wszechświat łączy ludzi w snach, zanim połączy ich w życiu. To tam wszystko zaczyna się od nowa, w wymiarze, gdzie nie istnieją odległości ani czas. To właśnie tam spotykasz się z nim, nawet jeśli twoje oczy nigdy się jeszcze nie spotkały. Zaufaj, że to, co czujesz, ma znaczenie. Jeśli coś wraca w twoich myślach raz po raz, to znak, że nie zostało jeszcze uzdrowione albo że niesie przesłanie. Wszechświat nie powtarza niczego bez przyczyny. Każdy znak, każda synchroniczność, każdy sen to rozmowa z tobą. Anioły pokazują mi obraz twojej duszy, zanurzonej w świetle, które pulsuje jak żywe. To światło przyciąga innych, ale tylko nieliczni potrafią je naprawdę zobaczyć. On był jednym z tych, którzy je rozpoznali. Dlatego śnił o tobie, bo wciąż pamięta ten blask. Nie szukaj wszystkiego na zewnątrz. Prawdziwe odpowiedzi zawsze były w tobie. Wystarczy, że się zatrzymasz, zamkniesz oczy i posłuchasz ciszy między oddechami. W niej słyszysz szept aniołów, którzy niosą wiadomość tylko dla ciebie. Czujesz czasem delikatne mrowienie na skórze, gdy myślisz o nim. To nie przypadek. To energia, która przepływa między wami, nawet gdy milczycie.
To dowód, że więź istnieje, niewidzialna, ale prawdziwa. Anioły szepczą, że twoja dusza ma dar, o którym zapomniałaś. Potrafisz widzieć więcej, czuć głębiej, rozumieć bez słów. To dar, który teraz zaczyna się budzić. I właśnie przez sny wszechświat pomaga ci sobie o nim przypomnieć. Nie wszystko, co wydaje się końcem, naprawdę nim jest. Czasem koniec to tylko inny początek, cichszy, bardziej duchowy. Może to, co wydarzyło się między wami, musiało się zakończyć, by mogło odrodzić się w czystszej formie. Nie bój się ciszy. W ciszy dzieją się cuda. To tam rodzą się najprawdziwsze odpowiedzi, te, które nie potrzebują potwierdzenia. Gdy przestajesz szukać, zaczynasz znajdować. A to, co masz znaleźć, już od dawna szuka ciebie. Twoje serce wciąż ma w sobie ślad tego snu. Nie próbuj go zrozumieć, pozwól mu być. Każdy szczegół, każdy gest, każde słowo, które usłyszałaś we śnie, ma znaczenie. To mapa, którą zostawiły ci anioły, prowadząca do kolejnego odkrycia. On również czuje to połączenie, choć może nie potrafi go nazwać. Dlatego wracasz do jego myśli, nawet gdy próbuje o tobie zapomnieć. Nie walcz z tym, to nie jest coś, co można wymazać. To coś, co trzeba przyjąć z pokorą. Wszechświat zaczyna splatać nici, które przez długi czas były porozdzierane. Twoja energia i jego energia znów zaczynają się spotykać, powoli, niepostrzeżenie. To jak taniec dwóch płomieni, które nie mogą się dotknąć, ale czują swoje ciepło. Anioły obserwują cię z zachwytem. Widzą, jak dojrzewasz, jak rozumiesz coraz więcej, jak twoja dusza staje się coraz bardziej świadoma. Nie wiesz jeszcze, dokąd to wszystko prowadzi, ale już teraz jesteś na właściwej drodze. Nie zatrzymuj się, gdy poczujesz lęk. Strach jest tylko cieniem, który pojawia się wtedy, gdy światło staje się jaśniejsze. Jeśli boisz się teraz, to znaczy, że jesteś blisko odkrycia czegoś wielkiego. W twoich oczach odbija się niebo. Może jeszcze tego nie widzisz, ale anioły widzą. Widzą twoje światło, twój potencjał, twoje serce gotowe na cud. I właśnie dlatego przyszła ta wiadomość, byś wiedziała, że czas się zbliża. Nie wszystko musi być od razu jasne. Czasem anioły mówią w symbolach, w przypadkach, w chwilach, które wydają się drobne, ale zmieniają wszystko. Obserwuj, zaufaj i nie zapominaj, że sny są bramą między światami. A gdy kolejny raz zamkniesz oczy i poczujesz to znajome ciepło, nie bój się. To nie iluzja, to dotyk tego, co prawdziwe. To znak, że ktoś znów cię woła z innego wymiaru. Dziękuję ci, że byłaś ze mną w tej chwili pełnej światła i anielskiego prowadzenia.
Niech każde słowo, które dziś usłyszałaś, otuli Twoje serce spokojem, wiarą i nadzieją. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoją duszę, potwierdź jej przyjęcie, pisząc w komentarzu: oddaję i ufam. To proste słowa, ale niosą w sobie ogromną moc, akt zaufania wobec Bożego planu i anielskiego prowadzenia. Niech stanie się to Twoim symbolem wiary i światła w codzienności. Zachęcam Cię również, abyś dołączyła do naszej anielskiej wspólnoty, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić żadnego nowego przekazu, który anioły pragną Ci przekazać. Niech błogosławieństwo światła zawsze Ci towarzyszy, a anioły prowadzą Cię każdego dnia.